Cześć wszystkim, z tej strony Breta, dzisiaj kolejny odcinek serii FIFA 23 Ultimate Team, gdzie odbierzemy sobie nagrody sezonowe za Division Rivals oraz oczywiście nagrody za ten bieżący, a właściwie już ubiegły tydzień. Pokażę wam jedną paczkę z ikoną, a drugą zrobimy jeszcze bonusowo dzisiaj, więc bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania. Co do Rivalsów właśnie, to może w tym momencie odbierzmy sobie te nagrody. I to są nagrody cotygodniowe, także chyba wezmę ten wariant z coinsami, bo coinsy nam się pod tą paczkę z ikoną mogą przydać, a tutaj są tak czy siak całkiem fajne nagrody, więc ten wariant wybierzemy. A do tego powinniśmy jeszcze otrzymać nagrody sezonowe, ale to chyba dopiero po tym piku, więc otwórzmy sobie teraz szybciutko tego pika, co tutaj jest. Jest Walker Peters, karta, którą owszem nie zagram, ale overall pod ikonkę jak najbardziej spoko. No i teraz nam się pojawiają te nagrody sezonowe. A propos nagród sezonowych, pamiętacie, że zapowiadałem serię live'ów związanych z walką o miejsce top 200 w rankingu światowym. No ostatni live nam troszkę nie poszedł, może nawet to jest mało powiedziane, po prostu był fatalny, nie szło mi w ogóle. Natomiast wczoraj bardzo mocno przegrindowałem i tak oto o godzinie 00:25 wbiłem się po raz pierwszy w życiu do rankingu top 200 światowego w Division Rivals na sam koniec sezonu, więc naprawdę poniekąd jestem z siebie dumny, wiem, że mogę więcej, ale jest to naprawdę fajna zachęta na początek tej mojej drogi tutaj, mam nadzieję o coś jeszcze więcej w FIFA 23, bo przecież przed nami jeszcze całkiem sporo czasu w tej grze zostało. Zobaczmy, co tutaj będzie. Duża paczka rzadkich piłkarzy, jedna paczka piłkarzy Electrum Prime. Szczerze myślałem, że nagrody za sezony są trochę lepsze, no i oczywiście spadliśmy do drugiej dywizji, co jest jak najbardziej normalne. Ale zanim przejdziemy do nagród za dywizję elitarną, przypomnę szybciutko o subskrypcji, jeżeli widzu jeszcze tego nie robisz, naprawdę zasięgi są niesamowite i bardzo szybko te subskrypcje wpadają dzięki wam, ale nadal bardzo duża część moich widzów nie subskrybuje tego kanału, więc byłbym bardzo wam wdzięczny, gdybyście tą subskrypcję zostawili. Zostawcie również łapkę w górę, sprawdzajcie linki w opisie, tam link do naszego Discorda, czy chociażby do sponsora tego kanału, czyli do gry The Football Team Game. Zapraszam serdecznie do oglądania dalszej części tego materiału. Dobrze, zaczynamy paczkowe szaleństwo. Zacznijmy może od tych paczek troszkę spokojniejszych. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Jeżeli mowa o paczkach spokojnych... Hej, przypomnę szybko tylko o moim upośledzeniu. Głos z gry nagrał się niestety za głośno, więc naprawdę polecam ściszyć bądź ściągnąć słuchawki. Sorki jeszcze raz za ten fuck up. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Fajnie byłoby trafić jakieś overale, które dadzą nam tutaj troszkę komfortu przy tej paczce z ikoną, ale to nawet nie ma ekranów i to będzie Coates. Trafiam go chyba po raz 15 w ciągu 2 tygodni. Naprawdę bardzo często ostatnio Urugwajczyk u mnie w paczkach jest. Ale jest Frankowski. Póki co te nagrody bez szału. Może teraz się to zmieni. Duża paczka rzadkich zawodników. Paczka za 100 tysięcy końców, jest walkout, jest to Chorwat, więc musi to być Chciałem powiedzieć Modric, ale będzie to Brozović. Troszkę niższy pułap overallowy, no trudno. W ogóle to, co EA odwaliło, oni usunęli w środę przecież ten event związany z kartami FUT Fantasy, więc w tych paczkach de facto nie możemy trafić żadnej karty specjalnej, a w piątek w ogóle wychodzi event, w którym karty jakby nie będą w ogóle w paczkach, tylko w zadaniach sezonowych i w SBC. Co to będzie za event? Nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało, ale zapowiada się naprawdę <laughs> bardzo nudno póki co. Może, mam nadzieję, że się mylę, ale póki co za dużo po tym najbliższym evencie po prostu nie oczekuję. Paczka rzadkich zawodników, proszę, coś ciekawego tutaj, żebyśmy trafili cokolwiek. Chyba są ekrany, nie wiem, czy jest walkout, będzie to Pereira, okej. I Zieliński, który wczoraj bardzo fajnie zaprezentował się w barwach właśnie Neapolu w Lidze Mistrzów, strzelił bramkę z karnego, więc same pozytywy, oby tak dalej, bo już za niedługo przecież zgrupowanie reprezentacji. Ostatnia póki co paczka z tych nagród, czyli duża paczka rzadkich zawodników, paczka za 100 tysięcy, druga w tym pack openingu, proszę, aby była ona lepsza, jest walkout, to cieszy, ale będzie to Riyad Mahrez, także my tego overalla 86 dalej nie jesteśmy w stanie przebić, no to jest straszne. Jakby ja wiem, że za te lepsze miejsca w tym rankingu te nagrody wcale nie są lepsze, ale skoro grindowałem już wczoraj do tego top 200, to oczekiwałem, że te nagrody cokolwiek, naprawdę cokolwiek oddadzą. No dostajemy Wrighta, nawet nie Iana. Na wczorajszym live'ie, który tak jak mówię, nie był zbytnio wybitny, zrobiliśmy paczkę z ikoną i zobaczcie właśnie, jak ona wyglądała. Leci paczka, ja ją skipuję. 86 fizyczności, o, no, to już tak średnio świadczy, nie? 86 obrony. 86 dryblingu. Jak to będzie Lotar znowu w jakiejś słabszej wersji? To jest Lotar. To jest Lotar Matthäus. Czy nie? To musi być Lotar. Basti Fantasti. A, Basti Fantasti. No tak, Bastian Schweinsteiger, czyli nie oszukujmy się, nie był to super genialny traf, więc mój skład za bardzo się nie zmienił. Wygląda on następująco i właśnie takim składem wbiliśmy się do top 200 rankingów Division Rivals. Ten Smolarek nawet całkiem ciekawie chodzi. Na początku miałem co do niego lekkie wątpliwości, ale już ma 19 bramek, więc naprawdę się rozkręca. Zresztą do kogo ja bym mógł nie mieć wątpliwości na tych streamach, gdzie ewidentnie jak grałem po prostu na żywo, to moja forma była tragiczna. Papen to jest bardzo ciekawa karta. On umie grać w środku pola jako ten trzeci ofensywny pomocnik, jakby w środku, w formacji 4-3-2-1. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I naprawdę robi rzeczy bardzo fajne. Troszkę brakuje u niego kontroli piłki, takiego dryblingu jakby już z piłką przy nodze. Jest zwinny, ale czasem po prostu tą piłkę gubi. Niemniej, co strzał w polu karnym, to bramka w jego przypadku. No generalnie, jak mam coś powiedzieć o tym składzie jeszcze tak głębiej, po tym tryhardowaniu na myślę najwyższym poziomie, to potrzebujemy naprawdę, myślę, takiego napastnika totalnie w mecie, jakby z tej paczki z ikoną wyleciał jakiś pan typu nawet Puszkarz, czy tym bardziej Ronaldo Nazario, naprawdę będę spełniony. Nie jest to może zbyt rozsądne, ale aby dla was tą paczkę kolejną przygotować, będę musiał niestety sprzedać Smolarka.
No ale liczę, że trafimy tutaj jakiegoś kozackiego napastnika, prawda? Także Smolarek podejrzewam, że niedługo wróci, jak nie, to mamy jeszcze w razie W Forlana w obwodzie, a te końce za Smolarka nam się dzisiaj bardzo wyjątkowo przydadzą. Pierwszy składzik w tym momencie przepalamy, pozbywamy się Balotelliego i Walcotta, ale umówmy się, to nie były nigdy karty, które jakoś nie wiadomo jak dużo zrobiły dla mojego klubu. Mamy już lepszych zmienników, no i oczywiście przepalamy tego nieszczęsnego Schweinsteigera. Czy paczka za zrobienie pojedynczego segmentu nam pomoże ukończyć całą ikonę? Widzimy już, że nie. Locatelli. Drugi skład w tym momencie również przepalamy i troszkę mnie to SBC zaczyna boleć pod kątem portfela, bo to już jest skład zrobiony praktycznie tylko i wyłącznie z zawodników, których musieliśmy na potrzeby tego właśnie wyzwania kupić, więc troszkę mnie to wyniesie. Serio. Mamy trzeci skład. Podsumowując, wydałem na to SBC ponad 200 tysięcy coinsów, więc mam nadzieję, że w tej paczce za chwilę ujrzymy coś naprawdę niesamowitego. Zanim otworzymy jeszcze raz, przypomnę szybciutko o łapkach w górę, subskrypcjach i już do tej paczki przechodzimy. No tu musi polecieć po prostu Nazario, bo jak nie, to będę załamany. Siła imaginacji, ja już wierzę w tego Ronaldo, widzę go oczami wyobraźni w swoim składzie. No i zobaczmy, paczka Ikon Prime lub Mistrzostw Świata 89, pierwszy raz w tym roku otwieram ją normalnie. Chcę zobaczyć Brazylię, Brazylio, chodź tu do mnie, nie, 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 nie. Dlaczego? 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 <laughs> Ja mam Czecha na bramce, nie. <laughs> Zostawcie proszę lajka na pocieszenie, proszę. No i co ja mam z nim zrobić, jak mam Czecha na bramce? Wiecie co, na pocieszenie zagrajmy jeden mecz w kwalifikacjach do FUT Champions. Tutaj oczekuję szybkiego zwycięstwa, że tą sportową złość wyładuję na swoim rywalu, aczkolwiek rywal ma całkiem nie najgorszy skład, licząc w to tego Di Natale nowego. No i biegnie ten Di Natale. Na szczęście czy nie? Tak, Fofana dał sobie z nim radę. Ale na moje nieszczęście jestem potężnym debilem. <laughs> Jak ja to głupio zrobiłem. Forlan, zrób to proszę, dziękuję, 1 do 1, jedziemy, jedziemy. Karny! Nie wiem, rywalu, naprawdę po co był ten ślizg, ale mi się to podoba. Mateusz! Gol! Forlan, zrób to, dzięki. 3-1 i chyba będzie koniec tego meczu, czy się mylę, czy nie. Tak jest. Wiecie co, nie będę dogrywał tych kwalifikacji do końca. I tak mamy awans do FUT Champions, a dla tych, co zostali do końca, w tym momencie paczuszki jeszcze za bodajże piątą. No nie jest to najwyższa ranga, bo nie dograłem do końca, tak? Ale jednak jakieś paczuszki dla was na sam koniec tego odcinka jeszcze będą, więc proszę bardzo, zostańcie jeszcze chwilkę ze mną. Paczka numero uno, numero nie wiem co, Meksiko, prawe skrzydło, Lozano. No ale w tej paczce przecież musi już być lepiej, prawda?
O na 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 na, ale gówniana paczka. Ja już naprawdę na nic nie liczę i jest walkout. Może częściej trzeba posypywać głowę popiołem. Drugi raz Marcelo Brozović. No siemanko, panie Chorwacie, witam. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się jak najbardziej podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Subskrybujcie, łapkujcie, wchodźcie w linki w opisie. A za dzisiejszy materiał serdecznie Wam już dziękuję. Widzimy się jutro na streamie o godzinie około 20. Trzymajcie się i cześć!